Przeżarte płuca?
Szlam w przełyku.
Suchy oddech.
U pana, proszę pana, płuc nie stwierdzono. No nie wiem, czym pan oddychał do tej pory, w każdym razie tych oddechów zostało już panu, no niewiele.
To, że niesportowe zachowanie. Dobiegłam pierwsza.
Mogę się już ubrać?
Tak, niech pan się już ubiera. Najlepiej od razu w to, co do trumny. Oj tam, oj tam.
Przyjedź do mojej kliniki, a wszystko wyda ci się bajecznie proste. Dzięki mojej rewelacyjnej metodzie tysiące ludzi na całym świecie rzuciło palenie. Nie czekaj. Przyjedź. Efekt gwarantowany.
Ja byłam na... Zostałam wydalona, zostałam z klubu i nie mogę...
Ogromnie przepraszam. Czy wszyscy z Państwa zapłacili za zajęcia?
Tak.
Bardzo się cieszę.
U mnie to już stała się taka zmora. No. Już mi się wydawało, że wystarczyły 4 piwa i znowu palę.
To znaczy mi lekarz powiedział po prostu.
Albo pan pali,
Do trumny, do trumny, do trumny.
albo pan żyje.
O, zobaczcie. Widzicie? Mam ciarki. Chociaż mnie się to wydaje zwyczajnym pierdoleniem.
Znaczy, nie można oczekiwać od drogowskazu, że będzie podążać we wskazywanym kierunku.
Ja palę, jakoś żyję.
Pan pali?
No, a masz problem?
Moment, to są zajęcia w klinice rzucania palenia, tak?
Proszę.
No weź, wyluzuj, żony tu nie ma.
No, on mnie okej. No, ja tam nie palę, mnie rodzice wysłali, nie?
A wy co, też chcecie? Spokojnie, częstujcie się. Dzisiaj ja jestem dobry wujek, ale jutro kupcie sobie swoje. To nie Caritas.
Nie, ja bardzo przepraszam. Pan prowadzi terapię uzależnień palenia z fajką w ustach? Przecież to jest jakiś absurd.
Jakiś absurd.
Przecież to wy chcecie rzucić palenie, nie ja. Zresztą ja rzucam codziennie. To bardzo skutecznie. Komu prędzej zaufasz? Temu, kto żyje jednym zwycięstwem sprzed 20 lat, czy komuś, kto codziennie odnosi sukces? Potrzebujesz czasu do namysłu. Okej, ale potem zapraszam do mnie.